No, cześć Wam. A dzisiaj tak tą drogę tutaj trochę pochodzę, chyba z miesiąc nie byłem już. Normalnie jestem sobota, dzisiaj jest sobota, piętnastego czerwca, szesnasta trzydzieści, tak, szesnasta trzydzieści. Popryskałem się jakimś muchozolem, chyba już prawie po terminie, ale coś tam działa, bo już komary mnie atakowały. Pierwszy sygnał. Tak, dzisiaj jest tak. Park jeden, dziesięć kiloherców. Yy, co wam tu powiem jeszcze? I no, full tony, tak ja tu mam ustawione. I prędkość przemiatania, czy reakcja, czy nie wiem, prędkość penetracji, jak to tam woli. <laughs> Może być penetracji ziemi na dwójkę. Jest jeden, dwa, trzy. Czyli to jest tak po środku. I dziesięć kiloherców. Tak dzisiaj będzie. A pierwszy sygnał wysoki, bardzo wysoki, bo to taka chyba miedziana stara łuska chyba taka. O. Tak to wygląda, wiecie. Dzisiaj jest ciemno w lesie, ponuro, ogólnie niby już ma padać, ale nawet nie wiedziałem w sumie, że przez parę godzin u nas może padać. Jest ciemno, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Drugi sygnał, taki czterdzieści coś, koło pięćdziesięciu. To chyba będzie od pepeszki, to chyba nie będzie. To jest chyba z jakiejś krótkiej broni. Co tu widać, tego ja wam nie powiem, bo ja już mam, wiecie, już ślepy jak kret się robię. No ale, ale raczej od krótkiej. Taki kaliberek, ja wiem jaki to mógł być kaliber. Kurczę, pięć, pięć i pół, coś takiego. pięć pięćdziesiąt sześć, może czy ile tam, nie wiem. No i trzeci sygnał, łuska od Mausera. A już nic w niej nie ma, tylko piach, nic więcej. Ciekawe co to. Nasza, nasza, nasza Polska. Proszę. Mocny sygnał, taki na dziesięć centymetrów, piętnaście. I druga taka sama, zobaczcie. Widzicie? To jest taka chyba starego typu. Ale jaka to nie wiem, bo ja tak się za bardzo tym nie interesuję.
Ale obstawiam, że to pierwsza wojna światowa. Taki czas tam mniej więcej. Pewnie. To jest miedziane chyba. Nie, znaczy mosiężne obstawiam. Albo miedziane, nie, raczej. No ciężko powiedzieć, ale dobry sygnał, bardzo dobry. osiemdziesiąt. Kolejny taki mocny sygnał. Zobaczcie. Wiecie, co to jest? Patrzcie. To jest zapalnik od polskiego granatu. Znaczy on jest niegroźny już, wiadomo. To jest, yy, to jest wzór trzydzieści jeden, jak się nie mylę. Gdzieś powinno być. Tu gdzieś powinno być. Tylko gdzie, z której strony to jest, nie wiem teraz. Tu gdzieś powinno być. Może tu gdzieś wyżej. No nie będzie już widać chyba. Ale o, jest coś tu, tu jest coś. Czy to może tak? O, jest, jest. Zobaczcie. W Z G R trzydzieści jeden. Widzicie? To jest od polskiego granatu. Wzór trzydzieści jeden. Czyli to jest raczej wrzesień, wrzesień trzydziesty dziewiąty rok. Jak tutaj gdzieś walczyli z Niemcami. Zobaczcie, co to jest za roślina? Taka dziwna. No to tak widzę, tak rosną. O, tu jest następna. <laughs> Dziwne liście ma trochę. Tu widać też jest, yy, jak ona się nazywa? Konwalia. Co tak ładnie pachnie. Ale tego ja nie znam. Co to w ogóle jest? <laughs> Kurczę. Fajne. Niby tak wygląda jak, jak trzylistna koniczyna. <laughs> No ale raczej koniczyną nie jest, bo tutaj ciekawe, co to za wynalazki. Ja myślałem, że to ten kamień brzęczy. W sensie, kurczę, kamień brzęczy. A to taka blaszka była pod nim. No. Ale to nie, to nic nie jest. Nie widać. Ciężko się kopie w tych korzeniach, wiecie, taka duchota dzisiaj jest. Dzisiaj się cieplej zrobiło. No i co? Nasi tu byli. Grzebiesz, grzebiesz w korzeniach, próbujesz coś wyciągnąć. Kurde, komary mnie już atakują. Muchozol chyba przestaje działać. No i jest polmosik złoty. O, zaczyna padać. Yy, za ciepło na słuchawki, zmieniłem sobie na pięć tonów. I będę tak chodził na, na głośniku.
O, zaraz trzeba się zwijać. O, co tam za zabrzęczało. No, tak to wygląda, widzicie. Tu trochę jeszcze połażę i spadam. A, coś to dzisiaj nie daje chyba. To już chyba trzecia dzisiaj. Więcej nie nagrywam tego. Ale fajny taki szpadelek się trafił teraz, zobaczcie. Do sadzenia lasu. Znaczy drzew, no. O. Taki wąski. No to można przyrównać. Przyrównać do tej mojej łopatki. Zobaczcie, taki ciężki, żelazny. No, oczywiście go zostawiam. Nie będę się, się męczył z takim gratem. Normalnie szok, zobaczcie, kurde. Taki był gówniany sygnał, taki głęboko. Między korzeniami się męczyłem, mówię, kurczę, to będzie chyba mój ostatni sygnał. Zobaczcie, co to wygląda. Ja, to będzie zegarek. Kurczę, mój wymarzony fant. Ja, ale jaja. Ja dziękuję. Ja pierdziule, no pęknięta szyba jest. Szybka tutaj. Ale kurczę, no. Ciekawe, co to jest. Jak Chylozał znalazł ostatnio. Seba chyba. To może będzie ten radziecki. Czy nie? Te wilki, co on mówił ten. Ale jaja. Ja dziękuję. Wskazówkę jedną tu widać, kawałek. Jaki kurczę, ale fant. Jest normalnie w szoku jestem, no. Ja. Aż muszę sobie zdjęcie zrobić. Tutaj widać jakby taki, zobaczcie, taki ala trójkąt taki. I takie prążkowanie takie, o. Czyli to nie będzie chyba jakiś, no jakiś taki wypasiony czy coś. Nie wiem. Ale jest piękny. Nic z nim nie będę robił. Tylko troszkę jeszcze wyczyszczę z tego piasku tutaj. On jest taki jakby nie srebrzony, tylko chromowany, jakby coś takiego, tak mi się wydaje. Bo to jest takie haczy skórę, wiecie, na palcu jak się tak jedzie. Czyli to jest taki ala chrom. Tego nie ruszam też, bo to żeby mi nie odpadło. Ale jest jaki fajny budzik. Ja dziękuję, piękny.
To chyba mój ostatni sygnał będzie. Gdzieś tu coś było. To? Nie, siedemdziesiąt siedem. O, jest moneta. siedemdziesiąt siedem, taki czysty sygnał. P R L na końcu jeszcze. <laughs> No to tym P R L-em kończymy. A ja tu jeszcze przyjdę. Ja tu jeszcze przyjdę. Proszę, jak pięknie. czterdziesty dziewiąty chyba, tak? Jak się nie mylę. dwudziestka, pięćdziesiątka, pięćdziesiątka. pięćdziesiąt groszy, czterdziesty dziewiąty. I serdecznie pozdrawiam pana Antoniego Piętkiewicza. No, tak to wygląda. Dużo zdrowia życzę. Przede wszystkim zdrowie najważniejsze. No, zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Pada, nie? Deszcz oczywiście cały czas, tylko że ja jestem, wiecie, w liściastym lesie. To na mnie na razie nie, tak za, za bardzo nie, nie leci. No ale co zrobić, no. No, wiecie, kończę na dzisiaj. Wystarczy. Miesiąc chyba czasu mnie nie było. W końcu trochę pokopałem. Komary już koło mnie latają. Muchozol już przestał działać. Bo to wiecie, te muchozole tam działają na trzy cztery godziny czy ileś tam. No ale pięknie, kurczę, cieszę się z tego, z tego yy, zegarka. Tu jeszcze te pięćdziesiąt groszy. Zegarek jeszcze raz wam tutaj pokażę. Normalnie szok. Jaki to by nie był, ale jest. Super. Na razie, trzymajcie się. Kurczę, aż muszę nagrać. Zobaczcie, jaki ładny kwiat. Jaki, kurde. Ale ten kolor jest mega normalnie. On jest na takiej długiej łodydze, wiecie? Takiego tutaj. Z taką cieniutkie liście. Ale kurczę, mega. Piękny.